Programowanie obiektowe. Dlaczego stosujemy programowanie obiektowe? Ponieważ żeby opisać rzeczywistość bardziej złożoną, czy jakieś obiekty złożone, załóżmy człowieka, potrzeba by nam było bardzo dużo zmiennych i gdyby było kilka osób, na przykład w grze komputerowej, to bardzo dużo zmiennych byłoby potrzebnych do opisu tej rzeczywistości, która tam się znajduje. A tak grupujemy te zmienne w jednym obiekcie albo w strukturze i łatwiej się nimi posługiwać. Najpierw były w programowaniu struktury, a później te struktury stały się obiektami, więc może zaczniemy od struktury. Zdefiniujmy strukturę obywatel. Do tego używamy słowa struct, tak? No i tutaj będzie ta struktura. Załóżmy, że będą tutaj dwie własności typu tekstowego, string, nazwisko i imię oraz wiek. W głównym programie, żeby tą strukturę wykorzystać, musimy do typu strukturalnego obywatel przypisać jakąś zmienną strukturalną, niech będzie uczeń. Uczeń będzie przypisany do typu obywatel, więc będzie posiadał te wszystkie własności jak nazwisko, imię i wiek, które zostały zdefiniowane wcześniej. No i musimy takiego wpisu jak w dwunastej linii dokonać, żeby móc używać w programie tej struktury. I teraz, żeby na przykład pobrać dane, pobrać dane o nazwisku ucznia, to możemy zapisać cout podaj nazwisko, tak, i w strumieniu wejściowym wpisać uczeń kropka nazwisko. W ten sposób odwołujemy się właśnie do, do struktury. Po kropce, po nazwie zmiennej typu strukturalnego uczeń, po kropce mamy, mamy tą zmienną, która jest wewnątrz tego typu, w tym wypadku nazwisko. I w ten sposób postępujemy. Jeżeli chcemy to nazwisko wprowadzić, to strumień wejściowy cin uczeń kropka nazwisko I powiedzmy, że chcemy jeszcze wypisać na ekranie to nazwisko, to wybierzemy również cout uczeń kropka nazwisko, no i może endline'a, tak. I w ten sposób w ten sposób napisaliśmy program, który używa struktury. Skompilujemy, uruchomimy. Tak, i teraz jest pytanie o nazwisko, na przykład Kowalski. Jak wciśniemy Enter, to program przyjął to nazwisko, zapisał do struktury, a później wypisał na ekranie. Dobrze, więc tak wygląda ta struktura. Tutaj może jest w pełni zapisana, bo tutaj mamy wszystkie dane przyjęto, imię pracownika, nazwisko. Tutaj zadeklarowaliśmy pracownika, który jest typu obywatel. Jeżeli chcielibyśmy zrobić tablicę elementów typu strukturalnego, no to nic prostszego, możemy tutaj do, dopisać, że będzie to tablica, załóżmy, niech będzie pięciu pracowników, tak. No i żeby pobrać kolejno ich dane, to najlepiej by było użyć pętli for od i równego zero, tak by kolejno indeksy, dopóki i będzie mniejsze od pięciu, tak, i i plus plus. Otwieramy blok poleceń, zamykamy, więc w pętli for będą te wszystkie elementy. No i oczywiście możemy się odwołać tutaj do każdego pracownika, wpisując w kwadratowym nawiasie i, tak? To skopiować najlepiej i wkleić w każdym tutaj, przy każdej nazwie pracownika, żeby wyświetlały się jego dane. Również przy wypisywaniu na ekran należałoby tak zrobić. I pętlę for przepisać jeszcze raz tutaj do wypisywania. Pętlę for przepi prze, prze, przepisać tutaj do wypisywania i zamknąć pętlę for. Zamykam pętlę for, stawiam średnik, tutaj również stawiam średnik i Wycofujemy powiększenie i tak wygląda program. Możemy go skompilować, uruchomić. Podawalibyśmy kolejne imiona pierwszego pracownika, drugiego pracownika i tak dalej. Dobrze, więc tutaj poznaliśmy struktury, pokazaliśmy, jak tą strukturę wykorzystać w programie. Zajmijmy się obiektami. Co, czym różnią się te obiekty od struktur? Otóż obiekt posiada dwie części. Obiekt, obiekt definiujemy używając słowa class. Zamiast struct używamy słowa class i obiekt ma dwie części. Prywatną, słowem private opisaną, tutaj nie ma części prywatnej, jest tylko część publiczna i część publiczną opisaną słowem public. Tutaj mamy w tych obiektach zwierzak i słoń tylko część publiczną. Tylko mamy tą część publiczną. I teraz co jest w tym obiekcie? Mamy tutaj oprócz własności, które poznaliśmy już przy strukturach, tą własnością jest tutaj własność nogi, mamy jeszcze metody, metodę jedz i śpi. Metody opisują, opisują działanie obiektu, działanie obiektu, cechy jego dynamiczne. Natomiast własności to są cechy statyczne obiektu. Metody cechy dynamiczne, własności cechy statyczne. No i jakie te dynamiczne cechy? Tutaj bardzo łatwo jest to napisane. Mamy, mamy metody jedz i śpi, <clears throat> które polegają na wypisywaniu na ekranie napisów mniam mniam i mam sen. Metodę, żeby, żeby tą metodę zdefiniować, używamy podwójnego znaku dwukropka, więc nazwa metody, podwójny znak dwukropka i tutaj opis tej metody. I w ten sposób mamy obiekt zwierzak, klasę obiektów zwierzak i klasę obiektów słoń zadeklarowaną w programie. I teraz jak używamy? Używamy podobnie jak używamy podobnie jak w, jak w strukturach, musimy do danego, do danej klasy przypisać obiekt. Dobrze.
Powiedzmy jeszcze o dziedziczeniu. Tutaj mamy w tym programie tak zwane dziedziczenie elementarne. Przy programowaniu obiektowym możemy dziedziczyć. Są obiekty nadrzędne i podrzędne, obiekty, które są przodkami i potomkami. W tym wypadku przodkiem słonia jest zwierzak, a słoń jest jego potomkiem. Dlaczego? Jak to dziedziczenie jest tutaj opisane w programie? Otóż tutaj mamy dziedziczenie. Klasa słoń dziedziczy od y, wszystkie własności i metody od zwierzaka, publiczne, publiczne metody i własności od zwierzaka. Więc w ten sposób wygląda tutaj dziedziczenie. No i wywołanie metod, jak wygląda, bo może jeszcze w strukturach nie mieliśmy tam metod, jak wygląda wywołanie metod. Tutaj afrykanin kropka śpi, nawiasy po nazwie metody śpi wskazują, że jest to funkcja, czyli w wypadku obiektu metoda, która zostanie wywołana. I tak, tak wygląda dziedziczenie elementarne, więc jeszcze opiszemy, jakie są własności i metody tutaj. Klasa słoń odziedziczyła wszystkie własności i metody od zwierzaka i posiada własną metodę trąbienie. Trąbienie jest własną metodą słonia już. Odziedziczył słoń, odziedziczył wszystkie własności i metody od zwierzaka, czyli nogi, jedz i śpi, i posiada własną metodę trąbienia. To jest dziedziczenie elementarne bez przesłaniania. Teraz pokażę, jak wygląda dziedziczenie elementarne z przesłanianiem. Otóż jeżeli byłoby przesłanianie, to słoń może odziedziczyć od zwierzaka Słoń może odziedziczyć od zwierzaka wszystkie własności i metody, ale na przykład metoda, która tutaj została nazwana głos w klasie zwierzak, zostaje odziedziczona i zmieniona w klasie słoń. Inna, jest taka sama metoda głos w klasie zwierzak i w klasie słoń, natomiast inaczej działa, tak? Nazywa się tak samo u przodka i u potomka, ale działa inaczej. Tutaj działa w ten sposób, że mamy napis daje głos, a tutaj w słoniu działa tak, że mamy napis na ekranie trata tata. No i to w zasadzie, w zasadzie wszystko. Jeżeli mamy do zrobienia zadania jakieś proste, tutaj takie zadania możemy zobaczyć, jak wyglądają. Mamy zadeklarować obiekt trąbalski klasy słoń i przypisać mu cztery nogi i wywołać wszystkie jego metody.
odziedziczone, tak? No to jak metody odziedziczone, to możemy powiedzieć, jakie to są metody jedz i śpi. Więc jakbyśmy mieli zadeklarować obiekt trąbalski klasy słoń, to wpisujemy słoń e, trąbalski, tak? E, jak wywołać jego metody e, wszystkie, to wpisujemy trąbalski mm, kropka jedz i trąbalski kropka śpi. Tak? A jak tutaj w punkcie B, co mamy do zrobienia? Mamy zadeklarować obiekt pytalski klasy słoń i wywołać nie, nieodziedziczone metody pytalskiego. No to żeby zadeklarować pytalskiego klasy słoń, możemy jeszcze raz wpisać pytalski albo dopisać tutaj w deklaracji jeszcze pytalskiego. Tak? Możemy go dopisać w deklaracji. A jak mamy wywołać nieodziedziczoną metodę pytalskiego, to nieodziedziczoną jest trąbienie. Metodą nieodziedziczoną jest trąbienie, więc możemy zapisać, tak? Możemy zapisać pytalski kropka trąbienie i mamy tutaj już nieodziedziczoną metodę pytalskiego. No i to jest, to jest rozwiązanie zadania pierwszego. Rozwiążemy jeszcze zadanie drugie. W zadaniu drugim mamy, mamy zapisać, zadeklarować klasę słoń dziedziczącą od zwierzaka własności metody i zadeklarować własną metodę klasy słoń o nazwie trąbienie. No to jak to zrobić? Musimy zapisać klasę, zadeklarować klasę słoń, żeby odziedziczy, żeby słoń dziedziczył od zwierzaka wszystko, to musimy wpisać dwukropek tutaj i zapisać, zapisać public zwierzak. Tak? I teraz otworzyć początek bloku poleceń, tak? I teraz, żeby, ta, żeby była metoda w części publicznej, bo taka, taką mamy zrobić, public, dodamy własną metodę, która będzie się nazywała Tutaj będzie się nazywała trąbienie, public, nie public, tak, na niebiesko podkreślone, trąbienie i ta metoda, no załóżmy, że jest to metoda, funkcja, która nic nie zwraca, czyli void, tutaj źle to zostało napisane, trąbienie, tak, jest to metoda, więc nawias otwieramy, tak, i tą metodę trzeba opisać pod spodem. Tutaj zamkniemy. Tą metodę opiszemy pod spodem. Tutaj średnik, void, tak, słoń, bo tak się nazywa klasa, podwójny dwukropek, nazwa metody trąbienie, tak, e, nawiasy oczywiście, no i napis, e, który ma wyprowadzać, e, który mamy wyprowadzić w tej metodzie, napis trata ta, no niech będzie endline. I w ten sposób rozwiązałem drugie zadanie proste, którego celem było zapoznanie się z programowaniem obiektowym, z dziedziczeniem w tym programowaniu obiektowym.